W dzisiejszych czasach większość ludzi jest w posiadaniu przenośnego komputera o ogromnej mocy obliczeniowej i niesamowitych możliwościach. Na świecie istnieją setki tysięcy, jeśli nie miliony lub nawet miliardy różnych aplikacji wykorzystujących ten potencjał zarówno na Androida, jak i iOS-a. Oczywiście wszystkich z nich nie przejrzymy, ale na dziś wybrałem kilka potencjalnie najciekawszych, które może wpadną wam w oko i umilą wam czas na przerwie w szkole, na przerwie w pracy albo na tym takim białym krześle z dziurką, na którym wyjątkowo dużo czasu spędza się z telefonem w ręku. I standardowo ocenimy, które z nich są sztosem, a które klocem. Już teraz w komentarzach możecie napisać, jakie są wasze ulubione aplikacje, to może trafią do kolejnego odcinka, a jeśli chcecie być na bieżąco z kolejnymi odcinkami, to pamiętajcie o tym, by zasubskrybować kanał wraz z dzwoneczkiem, po to, by je widzieć. Jeśli lubicie tą serię, strzelcie łapkę w górę, a jak szukacie fajnych gier, to zapraszam do linku w opisie na g2a.com. A teraz zaczynamy! Aplikacja numer 1 nazywa się Film 3D, jest dostępna na iOS-a, ale jeżeli dobrze poszukacie, to znajdziecie odpowiedniki również na Androida i wykorzystuje ona moc obliczeniową telefonu po to, by zrobić zdjęcia, ale właśnie w 3D. Na zapowiedziach wyglądają one dość obiecująco, więc jestem ciekawy, czy faktycznie tak to działa i czy uda nam się ze zwykłego aparatu zrobić zdjęcie, które będzie ruchome i będzie wyglądało jak w trójwymiarze. Tak więc odpalmy apkę i przekonajmy się. Odpalamy apkę i co my tu mamy? Jakie kurcze gwieździste, brokatowe intro, proszę bardzo. Klikamy sobie start, akceptujemy regulamin i mamy panią, która coś tutaj... Co ona robi? A, tu jest tutorial, jak trzeba robić takie zdjęcia, okej. No pewnie trzeba użyć jakiejś techniki, żeby to się dobrze złapało. Dobra, wychodzi na to, że najważniejszy jest taki ruch telefonem, po to, by nasza postać została dobrze uchwycona i by udało się chwycić to tło w 3D? Dobra, wszystko jasne, widzę, że kamerka nam się już włączyła, tak więc teraz chodźmy gdzieś, gdzie będziemy mieli ładniejsze tło i spróbujmy zrobić pierwsze zdjęcie w 3D. Aplikacja odpalona i wszystko ustawione. Pierwszym obiektem, który spróbujemy sfotografować w 3D, jest mój wydruk. Również w 3D, którym jest mój ulubiony Pokémon. Postawimy sobie go o tutaj i spróbujmy złapać dobry kadr. Zgodnie z instrukcją klikamy w obiekt, klikamy start i szarpiemy w prawo. Czy się udało? Uwaga, zobaczmy. A jeszcze freeze point, czyli ten punkt, który ma być zatrzymany, czyli gdzieś tu. Wow! Patrzcie! To działa! Jeżeli chodzi o jakość, no to tutaj macie teraz na pełnym ekranie, pozostawia trochę do życzenia, ale jeżeli wejdziemy w tryb Pro, to da się uzyskać lepszą jakość. Podobno. Tryb Pro polega na tym, że telefon zrobi serię zdjęć i musimy powoli się przesuwać. Uwaga. I czy wyjdzie lepiej? A, nie wyszło! Dajcie mi moment, spróbuję kilka razy.
A few moments later.
Jest! Udało się! Patrzcie na to! Tak to wygląda na moim ekranie, a tak wygląda to w pełnej rozdzielczości i tutaj ta jakość jest zdecydowanie lepsza. Co prawda było to trochę trudniej zrobić, ale wydaje mi się, że dla efektu było warto. Mam pomysł na jeszcze jedną zarąbistą rzecz. Przemo, potrzebuję twojej pomocy.
Dobra, cyknęliśmy dwa zarąbiste zdjęcia w 3D. Pierwsze z nich to takie z piąchą i ta piącha według mnie faktycznie wygląda, jakbym chciała zaraz wyskoczyć z ekranu, a drugie to takie, kiedy udawałem sobie Spidermana i patrolowałem miasto. I powiem wam, że to są tak naprawdę krótkie filmiki, więc to byłoby idealne na przykład na storiesy na Insta, więc śledźcie mojego Insta, bo na pewno powrzucam tam więcej takich rzeczy, a ta aplikacja to totalny sztos. Super jest, serio. Druga aplikacja wielu z was może wbić w szok, bo jest naprawdę niesamowita, a służy ona do animowania twarzy, dzięki czemu możemy uzyskać tak zwane deepfake'i. Zacznijmy od tego, że nazywa się ona Muglife i jest dostępna na obydwie te platformy, a jeżeli chodzi o deepfake'i, to może kojarzycie taką serię memów.
Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram.
No właśnie, wygląda to zadziwiająco realistycznie, ale tak naprawdę to są wprawione w ruch zdjęcia, a nie naprawdę śpiewające osoby, więc zobaczmy, czy uda nam się uzyskać coś podobnego za pomocą Muglife'a. Tym razem przetestujemy go na Androidzie. No i co my tu mamy? Jak widać, trzeba będzie sobie zaznaczać oczka, usta i tak dalej. No i dzięki temu powinno nam się udać uzyskać animację 3D. Co? Co? To jest płatne, zostałem zbejtowany. O nie. No dobra, pierwszy duży, poważny minus. Jak się okazuje, aplikacja niestety nie jest darmowa, to znaczy możecie ją sobie pobrać za darmo, ale kiedy ją odpalacie, jest płatna, więc wykupię sobie zadyszkę na tydzień i oby to dobrze działało. Okej, na starcie widzimy, że mamy dużo animacji do wyboru, jednak ja bym chciał zrobić tak, żeby zanimować moją twarz w inną twarz, którą sobie na przykład znajdę w grafice Google albo którą sobie stąd wybiorę. Więc zacznijmy od kliknięcia foto. Widzimy, że można sobie importować z naszych zapisanych zdjęć albo zrobić własne, więc spróbujmy zrobić własne. Wow, ale mi tutaj twarz zeskanowało całą, czuję się strasznie zeskanowany. No dobra, no to spróbujmy tak, klikam. Teraz prawdopodobnie analizuję moją twarz i <laughs> Jezu, ale głupio wyszedłem. LOL! Moja twarz się rusza. To jest niepokojące, ale spróbujmy na nią coś narzucić. Na przykład Jokera? Ale to co, to mi dało jego ekspresję, tak? Okej, dało mi ekspresję Jokera. Ale to ja bym chciał, żeby to działało... Yes, I did say that. Co? Zrobiło ze mnie ruchomego mema! Dobra, ale ja chciałem, żeby to działało w drugą stronę, ale to creepy wygląda, moja twarz się tutaj naprawdę rusza. No to teraz znajdźmy sobie zdjęcie jakiegoś youtubera, na przykład takiego youtubera. To zdjęcie jest dość wyraźne, więc może z nim się uda. Zróbmy sobie screenka. Zdjęcie jest w tej chwili przetwarzane. Wow, wow, wow! Widzieliście, jak Tomasz tutaj zamielił twarzą? Okej, co by mu to podstawić? Czy ja mogę podstawić siebie tak na żywo? O, to mu podstawimy, dzieciaka. <laughs> Co? Co? Wywijasz czeną? O nie! Tomko, uspokój się. Czy da się tutaj zrobić tak, żeby moja twarz na żywo udawała inną twarz, czy nie w końcu? No dobra, przeklikałem całą aplikację od A do Z w poszukiwaniu jednej ważnej funkcji. Otóż chciałem, żeby postać widoczna na ekranie telefonu naśladowała moje aktualne miny i to, co aktualnie mówię, ruszając ustami. Niestety, takiej opcji się nie doszukałem, bo jedyne, co możemy zrobić w tej aplikacji, to wstawić czyjeś albo własne gotowe zdjęcie, a następnie podstawić je pod gotowy szablon. Co jak dla mnie jest straszną biedą.
Druga sprawa mocno przemawiająca na niekorzyść tej aplikacji to to, co widzieliście wcześniej, czyli że ściągnąłem ją jako darmową apkę, ale żeby móc na niej zrobić dosłownie cokolwiek, musiałem zapłacić co najmniej dychę i to jeszcze za tydzień użytkowania. Więc ta apka to niestety największy rodzaj kloca. Klikając w te memy znudziły mi się dosłownie po 2 minutach. Aplikacja numer 3 dzisiejszego odcinka nazywa się Polyworld. Zapłaciłem za nią 4,99 i jest dostępna na iOS-a, chociaż na Androida powinny być jej odpowiedniki. I to, co zaraz zobaczycie, wydaje się w teorii być mega użyteczne. Dlaczego? Przekonajmy się. Odpalamy sobie Polyworlda i jak widzicie, w lewym dolnym rogu mamy dwie flagi. Wybierzmy sobie z jednej strony flagę na przykład Polski. Yes, mamy. I na przykład flagę i flagę Ameryki. Tak na dobry, prosty start. Teraz potrzebujemy jakiegoś przedmiotu. Weźmy sobie dla przykładu jabłko. Kierujemy sobie na jabłko telefon i klikamy. Teraz nasz telefon analizuje dane. Napisało babcia Smith the Grand... Czyli wychodzi na to, że to jabłko jest staruszką. To ciekawe. Dobra, jeszcze raz tylko w lepszym świetle. Cykamy. Czemu to jabłko jest babcią? Co jest? Czy to będzie kolejna płatna apka, która mnie zawodzi? A jakby na innym tle, na przykład, nie wiem, na czarnym? O, to są meduzy teraz, rozumiecie, to są meduzy. Pójdę do innego światła, moment. Spróbujmy tutaj. Nie pozostaje nam nic innego, jak pogodzić się z faktami. To jabłko tak naprawdę jest staruszką. Nieźle się pani przebrała, pani Smith. Ale tak serio, spróbujmy z czymś innym, na przykład z pomidorem. Może tutaj się uda. O, a ten pomidor to papryka. Cholerne GMO. Wszędzie, wszędzie. Widzisz, Przemo, jakby nie ta apka, to ja bym się nie dowiedział, że ten pomidor jest papryką. Na nieświadomce bym zjadł. Jeszcze raz? Nie, no to jest ewidentnie papryka. Do 3 razy sztuka? A, więc to jest papryka z pomarańczą. Ja tego nie jem. Ostatni przedmiot, butelka coli. Jeżeli sobie z tym nie poradzi, to skreślamy tą mapkę. Może z dalsza? O tak. Butelka pop. Dobra, to może chociaż telefon ogarnie, zobaczmy. To jest zapalniczka. To jest zapalniczka, kumacie. A ta aplikacja to największy, totalny kloc, a ja zmarnowałem 5 zł. Ja się będę ubiegał o zwrot kosztów. Chociaż kurde, założenie mieli dobre, no. Kolejna aplikacja pochodzi z mojej ulubionej kategorii, czyli gry AR, a nazywa się Stack AR. Jest darmowa i jest na iOS-a. A o co w niej chodzi? Przekonajmy się. Odpalamy sobie, no i mamy apkę i mamy też info Tap to Start. No to tapujemy. Przesuwa nam się klocuszek, okej. Aha, bo nie włączyliśmy trybu AR, okej, czyli ta aplikacja działa i w trybie AR, i bez AR-u, więc tym razem włączmy sobie AR i mamy informację, żeby znaleźć powierzchnię. Okej, spróbujemy na tym stole. Przesuwamy telefon do przodu, do tyłu. Może łatwiej będzie, jak wstanę. O, i narysowała nam się powierzchnia na stole. Tak powinno być git. A czy jak usiądę, dalej będzie?
Okej, dalej jest i o co tutaj chodzi? Po pierwsze, klikamy sobie tab i po drugie układamy klocek na klocku, klocek na klocku i na klocku i na klocku i robi nam się coraz większa wieża, klocki są coraz mniejsze. A, ta wieża się zmniejsza, jeżeli ustawimy odpowiednio dużą ilość klocków. A spróbuję wstać. Ło, ale to kosmicznie wygląda. I ej, jestem to całkiem nie najgorszy, ale klocuszki są coraz mniejsze, jest coraz trudniej. O nie, i skułem się. Ej, ale patrzcie, jak ta wieża fajnie wygląda. Okej, są reklamy, ale apka jest darmowa, więc można to wybaczyć. A tak wyglądała cała moja wieża. Dobra, tu ją pokazało od samego początku. Kurde, udało mi się stworzyć coś wielkiego. To ja jeszcze pójdę z samym telefonem tam i spróbujemy tym razem na podłodze w drugim studiu. Pyk, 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 pyk. Elo, Pepito. Pyk, pyk, pyk. Ja tu wieżę układam, gościu. Pa, jaka wieża.
Mogę to zburzyć?
No spróbuj. Haha, nie da się. Więc aplikacja całkiem prosta, ale jednocześnie całkiem przyjemna. Gdybym miał ją do czegoś porównać, to byłby to taki Tetris, tylko że w AR-ze. Więc w swojej prostocie naprawdę sztos. Może niewielki, ale sztos. Kolejna aplikacja również pochodzi z kategorii AR, ale nie do końca jest to gra. Gdybym miał ją opisać jakimiś memicznymi słowami, zapewne nazwałbym ją... Ta, a potem przylatuje smok, który kocha twoją apkę. Dlatego, że aplikacja ta nazywa się AR Dragon. Do czego służy? Zobaczmy! No i mamy tap to play, więc tapujemy i co my tu mamy? Uuu, różne małe słodkie smoczki. Uwielbiam małe słodkie smoczki. Aha, kiedy wykluwa nam się smok, możemy dostać zwykłego, epickiego albo legendarnego smoka. Ej, ja poproszę legendarnego. Uwaga, jaki nam wyleci? Czuję się, jakbym wykluwał jajka w poksach. I o nie, zwykły wyszedł, ale mamy opcję rerollu, okej, spróbujmy go przerolować. A, znowu zwykły smok, jeszcze raz. Epicki smok, jest piękniutki, zieloniutki, z fioletowym tłem. Dziwnie znajomy układ kolorów, więc tego sobie zostawimy. Jakby tu nazwać swojego smoka? Przemo. Mój smok nazywa się Przemo i tutaj disclaimer, to jest zupełnie przypadkowa zbieżność imion. Żeby zacząć, musimy przyzwać naszego smoka do świata. Smoku, przyzywam cię. Jak cię mam przyzwać, panie smoku? Uuu, jak wjechał! Wleciał! Wjechał, wleciał. Nie wiem, co on zrobił. O Jezu, panie smoku, jest pan strasznym ślamazarą. Ale fajnie, siedzi sobie na stole. Jezu, jakie to jest cudowne i słodkie. Wow, wow, wow. Aha, i ten smok będzie rósł, dobra. O kurczę, i tarcza nam się jakaś... Co tu się wydarzyło? Mamy tarczę i to idealnie na kamerze. Patrzcie na to, wow. Dobra, i co ja mam z tym zrobić? Wow, boom! Ale rozwalił, ale to jest super! <laughs> O, to jest super! O kurde, teraz są dwie naraz. Boom i lecisz, Przemo? To jest ciężej, bo jest pod światło. Z tarczami poszło całkiem nieźle i powiem wam, że jeżeli reszta funkcji jest tak rozbudowana, to będzie sztos totalny. Mamy jedzonko, możemy go czymś nakarmić. Przemo, co byś zjadł? Jabłuszko czy pączusia?
Jabłuszko.
Jabłuszko, na zdrowo, proszę bardzo, jabłuszko dla Przema. I se dziabnął. Jedzonka wystarczy, możemy też sobie z nim pograć w jakieś gry, zgaduję? O, piłeczka. Aha, i odbijam sobie z ziomeczkiem piłeczkę. Czekajcie, odsunę się. Dawaj, dalej mi podaj. A, i liczą nam się odbicia. Im więcej odbić, tym pewnie więcej punktów za zabawę. Ale jakie główki koleś sadzi, wow! Jak widać, później odblokują nam się również inne gry. Będzie jakaś kostka, świnka i chyba frisbee? Co możemy jeszcze tutaj zrobić? Możemy sobie postarzyć naszego smoka i co się stanie, jak damy sobie tego najstarszego? Czy on się już zmieni? Czy nie? Gdzie on jest? Halo, smoku, gdzie uciekłeś? Moment, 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 moment. Gdzie jest mój smok? Halo? A, bo jego trzeba przyzwać. Dobra, przyzywamy go. Ło, ale ty urosłeś, gościu! Wielki jesteś, wow! Jeszcze możemy mu stworzyć jakieś łoże. No nie, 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 w tej grze jest za dużo funkcji, żeby przetestować je wszystkie. Okej, i w jego legowisku możemy mu kupować różne rzeczy, na przykład mu świnkę kupmy, on lubi świnki. Dobra, w tej aplikacji jest tyle różnych rozbudowanych funkcji, że nie sposób ich wszystkich przetestować, ale nasz smok jest naprawdę uroczy, a ta aplikacja to prawdziwy sztos i to jest jedna z lepszych apek AR, jakie testowałem do tej pory. I tak naprawdę to jest takie nowoczesne Tamagotchi. Nie wiem, czy kojarzycie, było kiedyś takie w breloczkach w latach 90. i to było bardzo modne, ale teraz możemy mieć je na smartfonie i jest jeszcze lepsze. Ja się jaram, będę go hodował. Tym razem aplikacja z innej kategorii, czyli z kategorii dźwięki. Nazywa się ona Grenade w Histle, czy jak to się tam czyta, i zapłaciłem za nią całe 5 zł. I ja już teraz wiem, że to była strasznie głupia decyzja, ale strasznie chcę ją przetestować. Więc odpalamy i zobaczmy, do czego to służy. Myślę, że część z was już się domyśla. Mamy tutaj narysowaną przepiękną wuwuzelę i gdy tylko... Przestań. Gdy tylko dmuchnie... Przestań. Gdy tylko dmuchniemy do mikrofonu, to powinna ona zacząć działać. Uwaga. <laughs> Działa. Tylko jedyne, co mnie martwi, to to, że jak gadam, działa i to, że działa trochę cicho, więc wyłączę nagrywanie w telefonie. O, i teraz jest od razu głośniejsza. Okej, czyli wychodzi na to, że włącza... O, tapnięciem też można włączyć. Dobra, no już. Problem tej aplikacji jest taki, że ona tak naprawdę włącza się przez własny dźwięk, czyli to nie jest tak, że dmuchniemy, włączy się i wyłączy, a przynajmniej nie za każdym razem, tylko działa po prostu ciągle, ale hej, mam własną wuwuzelę w telefonie, teraz jestem najbardziej denerwującym człowiekiem na świecie. Oprócz tych, którzy mają prawdziwą wuwuzelę. Przemo, czy ta aplikacja to według ciebie sztos czy kloc?
Kloc.
Nie sposób zaprzeczyć, to zdecydowanie kloc. No ale hej, ja tu jestem po to, żeby testować takie rzeczy za was. Przynajmniej dzięki temu nikt z was nie przewali na tą mapkę 5 złotych. Ale ja przewaliłem, więc łapkę w górę chociaż dajcie. Ta aplikacja również pochodzi z kategorii dźwięki, ale zanim zdradzę wam jej nazwę, powiem tyle. Ona dotyczy pewnej znanej internetowej postaci, mianowicie...
Uwielbiam tego gościa. A teraz mam go we własnym smartfonie. Apka nazywa się Screaming Chicken, jest darmowa, a wygląda? O, właśnie tak sobie wygląda. O, tak! O tak, cudowny jest. A jak przytrzymam dłużej? Ale mu głowa urosła. Aha, i my zbieramy punkty za to, jak długo drze się nasz kurczak. No i co, jeśli chodzi o apkę, to tyle. Zbieramy punkty za słuchanie dźwięku kurczaka. Ja wam powiem, że za słuchanie tego dźwięku się należy coś więcej niż punkty, ale jest jeszcze jeden ważny test, który musimy przeprowadzić, więc wyłączam nagrywanie. Głośność na maksa i zobaczmy, który z kurczaków jest głośniejszy. Najpierw ten z apki. Uwaga! A się wydarł skubany! A teraz ten prawdziwy? Chyba wolę jednak tego. Aplikacja to oczywiście kloc, ale zabawnie było ją przetestować. Czy da się kurczakiem włączyć kurczaka? Nie da się. Tym razem coś z kategorii użytkowe, a użytkowe dlatego, że my jako ludzie często ulegamy konstruktom społecznym, szczególnie tym z kategorii piękna, bo od dziecka wmawia się nam, że to jest piękne, to jest brzydkie, ale to tylko społeczne, subiektywne postrzeganie i rzeczywistość może być całkiem inna. Jednak jak obiektywnie ją zmierzyć? Ano na przykład za pomocą aplikacji, która na bank nigdy się nie myli, a nazywa się Hot-O-Meter, jest dostępna na Androida, iOS-a i jest darmowa. Ale co robi ta apka? Otóż ta apka mierzy to, kto jest hot, a kto jest not. Więc przekonajmy się, jak oceni nas mój telefon. <laughs> Okej, press start to begin. I możemy sobie albo wybrać zdjęcie, albo standardowo zrobić zdjęcie. Więc ja sobie zrobię zdjęcie i zobaczymy, czy będę hot. Na bank będę hot. A teraz oceń mnie aplikacją. Okej, mamy zrobione zdjęcie. Ja się trochę stresuję. Ja naprawdę się trochę stresuję. Okej, dobra, klikam. Player name Norbi. I dajemy done. Skanuje mnie. Ojejku, jak to mnie skanuje. Czuję się taki przeskanowany z góry na dół. I... Ło, ale jestem gorący! Ja się normalnie palę, taki jestem gorący! Norbi smoking hot, wszystko się zgadza. Ja mówiłem, że ta aplikacja się nie myli. Przemo, ho, sprawdzimy, jak jesteś gorący. Patrzcie na tego przystojniaka. Zrób przystojną pozę. Kozacko. Zdjęcie cyknięte? Kozak. No, powiem wam, że Przemo teraz może przekroczyć skalę. Uwaga! Done, ale Przemo. I uwaga, uwaga. Miernik gorąca pokazuje, że Przemo... No jesteś taki trochę hot. Nie taki max hot, jak pewien przystojny, znany youtuber, ale już taki trochę hot jesteś. Dajcie znać w komentarzach, czy zgadzacie się z opinią tej apki. Ja co do mnie się zgadzam w zupełności. A jeśli wy, przystojni kawalerowie i piękne księżniczki, chcielibyście być jeszcze bardziej przystojni albo jeszcze piękniejsze, to zapraszam do naszego sklepu pod adresem smieszneciuszki.pl. Znajdziecie tam takie koszulki, takie czapki, takie bluzy i wiele innych fajnych rzeczy. Po dzisiejszym odcinku koniecznie dajcie znać w komentarzach, jakie są wasze ulubione aplikacje, które powinienem przetestować w kolejnym i strzelcie łapkę w górę, jeśli ten wam się podobał. By być na bieżąco z kolejnymi odcinkami, subskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem i zapraszam na poprzednie. A na dziś to wszystko. Trzymajcie się ciepło. Cześć! Ale szybciutki byłem na tym zakończeniu, strasznie szybciutki byłem.